Niedługo ma wyjść. Oj, o kurczę!
Yeah, right, my bad.
O fuck.
Man, you gotta ease up some.
Siemanko, ja jestem Minafunek i gramy sobie dzisiaj w GTA. Tak, miał być specjał, wiem, nie zapomniałem. Dzisiaj jest niedziela, jak to wrzucę, to będzie też niedziela, dlatego też zrobię sobie dzisiaj misję i będzie jutro specjał, także na specjał się doczekacie. Ja mam już profesjonalny mikrofon, dlatego słyszycie pewne dźwięki z gry.
Speak up, nigga.
Także jest bardzo fajnie, bo mam profesjonalny mikrofon i będą w końcu dźwięki z gry.
Live on bread alone, I know, I tried that shit.
No a tutaj leci jakiś filmik.
Thin, man, you gotta
Wkurzają się
Man, what you fools trying to eat?
Yeah, I could eat.
na siebie.
Tacos again? Hell no.
Chicken, man, no discussion.
Man, I don't want no chicken.
Jak są filmiki, to ja wam będę zostawiał, bo sam nie widziałem żadnych filmów. Dlatego ja też sobie chętnie pooglądam i myślę, że wy też sobie chętnie pooglądacie, a jeżeli ktoś z was nie chce, to sobie przewinie.
We all gotta
Bo teraz są dźwięki, to jak będzie jakiś film, to ja się po prostu jakby zamknę <laughs> i nie będę nic mówił. Tylko czekam, aż się skończy filmik.
Say they saw a green Sabre doing the work, then speeding away.
Jakby, jeżeli wiecie, to niedługo ma wyjść. Oj, o kurczę!
Yeah, right, my bad.
O fuck.
Man, you gotta ease up some. They sprayed the
To niedługo ma wyjść premiera z GTA 5 na komputer ma niedługo wyjść. Dlatego chętnie sobie nagram i możecie się tego spodziewać. Jak kupię, to od razu będę nagrywał. Bo tak mniej więcej fabułę znam. Dlatego możecie się spodziewać GTA, jak tylko wyjdzie na komputer. Także będzie fajnie. Tylko jak tam teraz się dostać? O. Chyba ta misja nie wypali.
Come on, CJ. Earn your keep.
Wątpię.
Funk has brought me back. Now I'm a special species, the Funktopus. And I'm
Nie, to chyba nie wyjdzie już. Kiepsko.
The whole party.
Chyba że tu jest wyjście. Gdzieś. Jakiś wrak.
Your home is your castle. And like most castles, there's always the worrisome, less fortunate trying to storm the gates.
Co ja zrobiłem?
At Executive Intruder Extermination Service, we'll ensure
Wait. Ej, tak bym mógł wyjechać.
Work, CJ.
and live your life worry-free.
My vindictive and backstabbing personality, I always knew I'd be successful, but there's a price to pay.
Czekajcie, tylko się rozpędzę.
Money gives me freedom.
Okej.
Freedom to be scared of things that normal people don't have to worry about.
Może podjadę.
When it comes to people trying to get a buck off me or stalking, I turn to outside help.
Chcąc, nie chcąc. Jest! Dobra. Podjechaliśmy, daliśmy sobie radę. I teraz dojedziemy znowu na miejsce. I obyśmy nie spadli. Samochód ma już, widzę, bardzo mało HP. Tego nie pokazuję, ale widać, że się dymi, także to jest bardzo źle. A jak będzie się palił, to już będzie całkowicie źle. Dobra. Co tu będzie trzeba zrobić?
Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man.
Hey, I'll take a number 9. Fat boy.
Give me a number 9, just like his.
Let me get a number 6 with extra dip.
Myślę, że będzie krótki ten filmik.
I'll have 2 number 9s, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, 2 number 45s, one with cheese, and a large soda.
Hey, sorry, bruh. You know I gotta know about mine.
I know, CJ, I know. I mean, I'm just trying not to think about it, is all. I mean, I didn't even know she was hit until it was all over.
Yeah, right. Let's eat.
Hey, don't we got beef around here? We been getting into it with these fools.
Ile to jeszcze będzie <laughs> trwało?
I understand cold food. Unlike you, I ain't never ate from a trash can.
<laughs> Oh, shit. Trash can bitch.
Pass me my food.
Hey, look. Kilo Trey scoping us out.
Damn, Ryder, you a jinx.
Shit, them motherfuckers headed to the hood.
Drive by!
Ludzie, widzę strzelaninka.
Hit it, go, go, go!
Dobra, jedziemy.
Hit the gas, we gotta ice these niggas.
Why you ain't blasting, Smoke?
I'll shoot him when I'm done.
Tak, w poprzednim odcinku właśnie z GTA to zapomniałem wziąć obraz, rozszerzyć, także bardzo was przepraszam, ale tam trochę było widać.
Move it, CJ.
Smoke, stop stuffing your face and start popping them balls.
Trochę.
I'm trying to enjoy my food.
Ej, strzelaj! Oj, pomyliłem kolejność.
And those fools are trying to enjoy our death. Stab out of here, CJ. Shoot!
Hey, I'm just finishing my fry.
Come on, you crash it, CJ.
Dobra, trzeba to teraz wyjechać.
Speed it up a little, we see that?
Zawrócić. Dwie gwiazdki, ups.
Oh, shit.
Haha!
Ketchup all over the seat.
Jakie głupia ta policja jest.
I'm in business to apologize.
O, o.
Whoa!
But these was clean pants.
Dobra, tego się przejedzie. To jest chyba też z czerwonego gangu, ale... O, uzbrojony był, także to nie było za fajne. No, głupia policja. Dobra, dalej jedziemy, jedziemy, jedziemy gonić ich. Tych drani, którzy są takimi tchórzami, że się nas boją.
CJ, watch the damn road.
Move it, CJ.
Chill, motherfucker. This ain't a Sunday situation.
Widzę ich.
You want a fair one, asshole?
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. O kurczę.
Well, you can suck it up once we're done.
No ej! Nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie!
Stab out of here, CJ.
Żeby nam tylko nie uciekli.
No what? Uciekli chyba. Nie. Dobra, trzeba jeszcze raz to zrobić. Po co ja to robię?
You trying to fuck with me?
Wiecie co? Widzimy się na miejscu, jak ja już zrobię właśnie... Przepraszam, za wcześnie nacisnąłem 0, żeby... O, złapali mnie, to dobrze.
Well done, cop. Well done.
Mamy 0 na koncie. Nawet nie wiem, co to za miejsce. Dobra, to ja wezmę sobie jakiś wóz. I widzimy się na miejscu.
Smoke look like we gonna
Okej, teraz będę pomijał filmiki, bo przecież już widzieliście filmiki. Także będzie trochę krócej to trwało.
How moms get killed?
I dla mnie nawet lepiej, bo będzie mi się krócej renderowało.
We all gotta talk about it. They was going for sweet.
How you supposed to know that?
Będziecie mieli szybciej odcinek.
You know what people are like.
Możliwe, że nawet dzisiaj dwa, dlatego wiecie.
Say they have love for you, but won't say a word. Too damn scared.
Man, what is your problem?
Some people say they saw a green saber doing the work, then speeding away.
Podjedziemy sobie pod to miejsce jeszcze raz.
Yeah, but people like to talk.
Pominiemy filmik, który był bardzo długi.
Speed it up a little, we sit. Hit it, go, go, go.
I dalej, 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 dalej.
Hit the gas pedal like these niggas.
Go, go, go. Jak to powiedział.
Why you ain't blasting, Smoke?
I'll shoot them when I'm done eating.
Kurczę. On ma w latarnię uderzyć.
Quit stuffing your motherfucking mouth.
No nie ja!
Go. I ain't stuffing, homie.
O ty.
I'm enjoying my meal. Hey, kill that asshole. Ah, shit, this is a great sound.
Move it, CJ.
Smoke, stop stuffing your face and start popping them ballers.
I'm trying to enjoy my food.
Zabijcie ich.
And those fools are
O, dobra.
Ah, man.
trying to enjoy our guts.
Kurczę, uciekli. Ja chciałem ich tam zepchnąć.
Now, come on, Smoke. Shoot.
Hey, I'm just finishing my fries.
CJ, I'm gonna give you a lunch pail. Stab out of here, CJ.
My special.
Chciałem ich tam zepchnąć, żeby spadli.
Oh, shit. Got ketchup all over the seat.
The business at hand, motherfucker. The business at hand.
Speed it up a little, we sit.
Dobra, strzelajcie, okej.
But these was green pants.
O to chodziło.
CJ, watch the damn road.
Let's roll.
Chill, motherfucker.
Okej, jeden nie żyje, drugiego przejadę.
This ain't a...
Okej. Krótka misja, już do domu.
That was some serious shit.
Yeah, man, those baller fools won't try that again.
Nawet krótka.
Now let's get back to the grove.
Tak, i już tak będzie pod koniec odcinka, dlatego powiem
All right, I'm on. Oh, food filled a hole.
You chubby motherfucker.
taką jedną rzecz.
Next time you better start blasting or I'ma blast you myself.
Zapraszam na mój specjał
Smoke, you wide, man.
jutro.
I mean,
Tak, dokładnie, jutro będzie ten specjał.
<laughs> And that's why you love me, baby.
Okej, tutaj podjedziemy pod ten most. Okej. Ja znam tą drogę na pamięć. Tutaj trzeba jeszcze skręcić.
nobody so hard.
O, what the fuck.
Dobra. Możliwe, że nas nie znajdą. Myślę, że nie byłem za cicho. Jeżeli tak będzie, to wybaczcie mi bardzo.
That's one up for the Grove.
Okej, dojechaliśmy.
Say what, Smoke? All you managed to do was eat my damn food up.
Tego filmiku nie widzieliśmy, także wiecie.
Y'all coming in for a beer?
Nah, baby. I need to get back to the crib. CJ, give me a ride.
All right, Smoke, let's go.
Teraz się pewnie będą żegnać.
See y'all later.
O, wychodzą. A nie było ich czterech? Łącznie ze mną? A nie, to jeszcze nie jest koniec.
Who was with you back there, Smoke?
Man, if you eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight, homie.
Aha, faktycznie jest tam, tylko że trzeba go odwieźć do jego domu.
What?
Do Sweet House'a.
Nothing, nothing. Just important.
What the soul is missing, funk is the soul.
Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove.
Soul needs funk. Can you survive without
Dobra. Aha, to dobra, to tutaj.
You punk.
Oj.
the gap
I mean, it's a nice
Ups.
band will drop a bomb on you.
place and all, the Grove is in my heart, baby.
<laughs> Myślę, że mnie policja nie znajdzie.
It's with my
Szkoda, że na mapie ich nie pokazuje.
Okay, homie.
Szkoda.
Hey, thanks, Carl.
Oj! <laughs> Pominąłem filmik. Dobra. Misja zrobiona.
Appreciate that. Thanks.
Dojedziemy na miejsce i ja się będę z wami żegnał. Tak, wiecie, jak coś, to jeszcze po drodze wam powiem. Tak dla wyjaśnienia, ja te misje jedne robię dlatego, żeby było też krótsze filmiki, ale za to by były takie...
What's your poison? Grin or G?
Więcej by było tych filmów. Nie byłoby tak, że o, 5 filmików i już koniec, nie?
Yeah.
Hey, CJ, it's Sweet.
I długie filmy,
Hey, what's up?
If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you.
których tak za bardzo... Szczerze to ja tylko live'y takie długie bym mógł oglądać.
Skinny, CJ. You need to pack on some muscle.
If I wanted nagging, I'd buy a clockwork watch.
Tak to nie za bardzo. Długie filmy to max 40-30 minut, a to właśnie
Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know.
Yeah.
najdłuższy mój specjał na 500 wyświetleń, no to
There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove. Go check it out and get yourself a gangster physique.
właśnie trwał te ponad 40 minut.
I'll scope it out. Later, man.
Do tego macie nawet dowód, nie? Co tu jeszcze jest? O co tu chodzi? Aha, dobra. Tutaj będzie następna misja. Okej, słuchajcie. To by było na tyle z tego odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie. Po więcej. <laughs> Nie miałem słowa. Subskrybujcie, lajkujcie, po więcej. Trzymajcie się. Na razie.